Siema ludzie, ja jestem Maxiu, a ze mną są
Malina.
i...
Kasix. Jolo.
Jej, jej.
Fajny świat tam się zregenerował.
No bardzo.
Dlatego szybko zbieramy drewno, bo widzieliśmy, że tu jest taka jaskinia, gdzie żelazo.
Wcześniej
Przecież nic nie widzieliśmy, ziomuś. Dopiero co weszliśmy na ten.
widzieli.
<laughs> Ten spadł.
Coś stało.
<laughs> On idzie, idzie.
Prawie spadł.
W ostatniej chwili włączył shift i nie spadł.
Zamiast kontrola shift.
Chodź tutaj, krowo, zaraz ci te cycki oderwa, nie?
Poczekajcie chwilkę.
Plecek! Plecek! Usiadki, dobra.
Jacek Placek. To duri ti ta du tu du tu.
Au, au. Dawaj skórę, kobieto.
Dobra.
Kurde, jak mi ścina.
Dawaj skórę, kobieto.
Ja tu drewno zbieram.
Dawaj skórę, kobieto.
Ścina mi.
To wyłączę, to wyłączę.
Chodź tu, głupia krowo.
To wyłączę.
Mam wołowinę. Mam wołowinę.
To wyłączę, to wyłączę, to wyłączę. No.
Nie.
No co pana ma? O, co mi tak ścina?
Poshiftuję.
Ale fajna jest ta jaskinia, mówię wam od razu, bo ja tam widziałem żelazo, co mnie bardzo zaciekawiło i już mówię, że to jest moja pasja życiowa.
Weź się.
No co, ja tylko shiftuję.
Weź się, tato.
Dobra.
Zbieranie żelaza to jest moje przeznaczenie.
Bezczynność ever. Ale potrzebujemy jeszcze kobla, żeby zrobić piec.
To brawo.
Ja to drzewo ścinam i już biegnę do jaskini.
Odkrycie Guinnessa. A wiecie, kto odkrył Afrykę?
No wiem,
Wiem, Jakub Stachurski.
Leonardo da Vinci.
Jakub Stachurski, a nie jakiś Fredek z Afryki.
Leonardo da Vinci.
ja, bo pierwsi odkryli Afrykę ci, którzy mieszkali w Afryce.
Nie. Józef Stalin.
Józef Stalin to chodził do tej czternastki.
A wiecie, że nie w każdej mieście akurat taka szkoła jest nazwana. Na przykład.
Chodźcie, bo żelazo zaraz zniknie tam tam.
Na pewno. Najpierw muszę, kurde, stone'a.
Najpierw musimy mieć, kurde, full rzeczy diamentowe, żeby w ogóle coś zrobić.
Ej, lol. Czemu tu nie ma kobla? O, dobra.
Ja wiem, gdzie jest kobl. Kobl.
Przecież ja już kopię kobla.
Kobl.
Twoja baba.
Moja mama jest bardzo przyzwoitą osobą. O co ci chodzi?
No.
Jebina.
Oj, czemu nic nie mówicie? Jaka cisza.
No, bo ja muszę być cicho.
Minuta ciszy dla Dla... Nie wiem. A wy już tam? Już zeszliście tak szybko?
Dla Julka.
No jakby co, to się nie śmiać, <laughs> bo ty musisz tam spadać.
O Boże, jak teraz ktoś spadł. Żelazo!
Ej, ale jeszcze nie kopcie żelaza.
Leć, leć!
Ja muszę wszystko nagrywać.
Co ty robisz?
Leć, nasionko, leć!
Chodź tu, Max.
Poczekaj, robię kamienny kilof.
No to na dole sobie zrobisz, ja nie mogę.
Nie, bo tu mam crafting.
Ja sobie muszę zrobić... Czekaj, ja jeszcze!
<laughs> Dobra.
Chodźcie. Idziemy do kopalni, mówię wam.
Ej, trzeba skoczyć do wody.
Bro, bro, bro.
<laughs> Nie trafia. Dobra. Idę od razu już po żelazo.
Amen.
Nie, nie idź tu żelazo. Proszę.
Ej, do lagi są. O, już nie ma.
No nie ma żal.
O, są. O, nie ma. O, są. O, są. <gasps> Nie, nie, co ja zrobiłem? Uff, dobra. O, ile żelaza. Jesteśmy bogaci.
Ja tylko nie jestem bogaty, nie?
Tutaj też jest żelazo, tu też jest żelazo.
Ej, no lol, jak ladży serwer.
Zdobędę je.
Przeze mnie, chłopacy, muszę się przyznać.
To wyjdź z tego serwera.
<laughs>
Nie.
Wyjdź! O lol, mam już 15 żelaza.
Zacząłem kopać, wykopałem już trzy, ale żadnej nie będzie.
OMG!
Co?
Kuba, też masz takie samo coś, że kopiesz i coś wylatuje po 10 sekundach.
No to jest właśnie lagi. Mówiłem.
Nie lagi, że...
A bo to twoja wina, bo to twój serwer.
No wiem. Ale nie wiem czemu, bo mam wyłączone wszystko, co bierze internet.
Są środki.
To mam już 22 żelaza, 23.
Diamondy! Diamondy!
No nie, Jezu. Czemu tak ladży? Nie, czemu się podsadziłem żelazem?
<laughs> Gratuluję.
No Jezu.
Ej, Max.
Ta sobie
No.
Wiesz, jak ja byłem kiedyś głupi.
Czemu?
Tak, wiemy, żebyś głupi, to bardzo. Pamiętam tak.
Bo ja myślałem, że jak podsadzisz się żelazem, to nie?
O.
I potem je rozwalisz, to wypadnie sztabka żelaza.
Co? What?
No.
What?
Z tego coś wleciało i teraz...
Na Skyblocku tak robiłem. A zmarnowałem sobie diaksowy kilo.
Mam 31. 31 żelaza.
Chociaż Minecraft to nie moje życie. Jak ktoś gra w Lola, niech pisze tam w komentarzach.
No, jak ktoś jest w challengerze, to tym bardziej.
Pewnie ci wszyscy sobie jestem w challengerze, jestem w diamondzie, jestem w platynie. Jestem w platynie 1. Jestem najlepszym graczem na świecie.
A także
No, to też trzeba
Ej, macie
tak.
pisać.
węgiel? Macie węgiel?
Ja mam.
To rzuć mi.
A ile?
4.
Masz 2.
<laughs> No nie.
Nie!
No daj. Nie, wyrzuciłem moje patyki.
Daj mi.
O, <laughs> nie dam.
Piecyk.
Ej, no daj mi 2 żelaza.
<laughs> Jakie 2 żelaza? Mam 33.
2 węgla.
Ale ja mam 33.
Daj węgla.
Dobra, masz.
<laughs> 2 węgla. 2 węgla. Dzięki za żelazo, typek.
No wypadł.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Ej, lol, jaka to jest jaskinia.
Zarobię.
Idę ją eksplorować.
Fajna.
<gasps> Złoto! A nie mam żelaznego kilofa.
A to trzeba żelaznym.
No. Redstone.
Really?
Ale to też ja żelaznym. Ale poszukam.
Redstone?
Bo żeby do diaks to... No. O, żelazo. Ale nie chcę się na razie kopać. Szukam diaksów. <gasps> LOL, złoto znów. Ej, tam mogą być diaksy, ale to zaraz. Ej, rozumiecie, to w pierwszym odcinku diaksy. <gasps> Znalazłem diaksy!
Tak?
No! Ale wykrakałem.
Jak bardzo sztuczne.
Nie sztuczne, naprawdę!
Ej, gdzie? Ej, poczekaj, ja do ciebie biegnę.
Zobaczysz na odcinku, jak mi nie wierzysz.
Gdzie ty jesteś?
Diaksy, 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 ile? 2,
Max, gdzie jesteś?
3, czekaj. 4. Dobra, chyba 4, a może 6. Wow. Bym wpadł do lawy. Nie, 4 diaksy, spoko. O, widzę, Kuba, twój nick. Szukaj za nickiem.
Gdzie?
Kuba ci to potwierdzi, jak mnie znajdzie. Albo nawet ci pokażę, bo zaraz je wykopię.
Ej, nie stój na shifcie.
Nie stoję na shifcie.
O, widzę twój nick, widziałem.
Kurde. O, tu jest ten węgiel. O, widzisz mnie? Tutaj jestem.
No, cześć.
Widzisz diaksy? Zrobiłem dróżkę jak coś. Tylko nie wykopuj ich.
Spoko.
Nic z nimi nie rób, bo mogą wpaść do lawy. Gdzie ty jesteś, Kuba?
Ja robię piecyk szybko.
Jezu, już koło mnie byłeś i gdzieś poszedłeś. A gdzie ty jesteś w ogóle? Kashi X?
Kasix może być, nie wiem.
No, Kasix, gdzie jesteś?
Idę tam na dół.
Aha.
Dobra, widzę was. O.
Ja już zaraz wykopię diaksy.
Ja cię. Pierwszy raz chyba miałem, że w 15-minutowej grze znalazłem od razu diaksy. Jak tam nawet mniej.
Złoto.
Ale może podzielę ten film na części, bo może się robi trochę długi.
Ja...
Ale dobra. Mam 4 diaksy.
To...
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No, kopałem diaksy.
Ej, jakby co, to nie zabieraj mi w ogóle.
Ej, robię od razu diaksowy kilof, mówię wam.
Ej, ja mam żelazny.
Ja też mam żelazny.
No ja też mam. Ja już dawno mam żelazo. Ale robię diaksowy kilof, żeby zrobić potem enchanting table i takie rzeczy.
Wracam po swoje żelazo.
Dobra, zrobiłem. Mam już tylko jednego diaksa.
4 diaksy były?
Ja się...
No. Jak coś, to będziemy się dawać sobie ten diaksowy kilof, dopóki nie znajdziemy swoich, no.
Widzę cię, ma.
Tylko uważaj, bo tam jest lawa.
Znaczy...
Co?
Ja tam nie idę cię. Wracam po swoje żelazo.
Dobra, nie chcę mi się robić żelaznej zbroi. Zrobiłem sobie budki i biorę swoje żelazo, tylko poczekam, aż się... Dobra. Ale wykrakałem. Dobra. Idę szukać kolejnych diaksów.
Yeah.
Dobra, boję się, że wpadnę do lawy.
<laughs> Znowu. Wpadnij.
Gdzie jest żelazo? Nie chcę żelaza. Mam dużo żelaza.
13 żelaza, jej.
Chociaż żelaza... Co? 13? Tak mało?
To mało wiem. Bo kopałem tam u góry.
Ja mam 25. I plus tego mam żelazne budki, żelazny kilof i żelazny miecz. O, złoto! Wow. Zbiorę też redstone'a, bo mi da exp.
Ej, ja będę musiał iść ze dwóch.
Czemu?
Bo ja będę musiał... No tak na 3 minutki.
Ej, patrz, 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 że nie kłamałem, że nie kłamałem, patrz.
To zrobimy przerwę.
Patrz za mną. Za mną! Patrz! Widzisz? Ej, to możemy zrobić cięcie. A na ile tak idziesz? Znaczy...
No tak na 4-3 minutki.
Bo to później zrobi się cięcie.
No dobra, to robimy cięcie. No teraz trzeba zrobić cięcie. Dobra, to my robimy cięcie. Ej, już wróciliśmy.
Ej.
Dobra.
Tak, już jestem na ZW.
Ej, no zostaw to.
Aj.
No Jezu, zabrałeś sobie.
Taki w rogu piecyk jest mój. Nie wolno go tykać. Rozumiano? Bo ban.
Ej, dobra, może przepalimy te wszystkie rzeczy, co mamy i wrócimy na powierzchnię, co? Bo już się tu nudzi. Poszukamy jakiegoś miejsca na ten.
To dla mnie to jest super miejsce.
Gdzie to jest wągiel? Tu gdzieś był chyba wągiel. O, tu jest.
Tam dalej jest węgiel.
Tu jest. Złapana.
Ej, nie zabierajcie mi tam nic ze piecyka.
Ja mam swój piecyk.
Kto by chciał ci zabierać? Masz taką biedę.
Tak.
O, mam lapis!
No i co ci po nim?
Boże, to barwnik tylko jest. Można też...
Ja Kubę kiedyś wkręcałem, że można z tego zbroję zrobić.
<laughs> No bo ja nie wiedziałem tak naprawdę, do czego to służy. Miecz sobie próbowałem robić, ale było jakieś głupie.
Ej, dobra, weź nie komentujecie, bo ja jak grałem na początku w Minecrafcie, próbowałem kamień ręką zniszczyć.
<laughs> W końcu się udało.
Ale nic mi nie wypadło.
Aż w końcu pewno się wkurzyłeś, wyrzuciłeś kompa przez okno, no i...
No, musiałem kupować nowy komputer. Trochę nudno.
Ten piecyk w kącie jest mój. Nie tykać. Ładnie.
No dobra.
Wow.
A, nie powiedziałem wam o akcji. Pomóżmy dla takiej dziewczynki, co straciła konto na LK. Dam wam link do tej akcji.
Link znajdziecie oczywiście w opisie.
I jak jej nie pomożecie, to dostaniecie, pójdziecie na policję, nie ma bata. No. No.
Przynajmniej tak mówi ona. Nie wiemy, czy to prawda, czy nie.
No, ona może się do...
Konto da z własnej woli, teraz prosi o pomoc.
No, ona może zrobić wszystko.
Bo wiecie, gra w awatary, miała 15 poziom.
Ona jest...
Kurde, normalnie świetnie. W wiewiórkach miała jakiś 9.
No. I ona może pójść na policję i nie wiemy, co robić, więc musimy jej pomóc.
Chodzi.
Bo jak ta da na policję, to... No. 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 A mieszkamy razem, czy ten? Czy osobno?
To znaczy dom będziemy mieli razem, ale pokoje będziemy mieli osobne.
A.
Tak
Ale
Sobno.
najlepiej będzie.
to będziemy mieć taki duży dom, nie?
No.
Gdzie będzie basen itp. Itd.
Tak, was. To ja lubię stone bricki, żeby nie było.
No bas.
Żeby był ładny, a nie jakiś
A ja będę mieszkać w piwnicy.
Ej, jakby co, to ja idę do innej części jaskini, bo byliśmy tylko, wiecie, na tym, no.
Ja zaraz stąd wychodzę, bo mi się już nie chce tutaj.
Ja muszę jeszcze przyjść tam do mojego piecyka. Będziemy mogli wychodzić. Pozbieram dużo wungla. Bo wungiel był, mówię, na survivalu bardzo potrzebny. Który macie level?
Czwarty.
<laughs> drugi.
7.
Pokémon.
O, mogę nagrać serię z Pokémon.
Z Pokemonem?
Wolę South Parka.
Ja jednej misji w South Parku nie mogę przejść, więc...
Czy Pokemon?
Jakiej?
Nie pamiętam już, jak ona się nazywała.
Jak może w South Parku?
Lol, nietoperze.
Nic więcej.
Co?
Nietoperze.
Ale możemy na tego serwera zaprosić innych tych. Na przykład Borisa możemy zaprosić. Albo Dawida.
Dawida.
Od
Kogo jeszcze?
Bartka, ale Bartek prawie w ogóle nie ma go na koncie.
Aleksa. Nie, Aleksa.
Alex to nie ogar.
Wiem! Wąsika!
Wąsik to jeszcze bardziej weź. Jak można mieć takie nazwisko?
Może będzie beka.
Jak można mieć takie nazwisko?
No, nazywa się Gracjan Wojsik.
Dobra, ja stąd wychodzę.
Mieszka na Grabskiego ileś tam przez ileś.
Ej, nie, powiedzieliśmy jego imię, on nas pozwie do sądu.
O nie.
Za jego śmieszne imię musicie
<laughs> Gdzie ty poszedłeś, lol?
subskrybować.
<laughs> Nie wiem. Blup.
Nieba!
O!
<laughs> No żal mi cię, jak to przeszedłeś. To była pułapka życia. Ej, Kuba już jest na górze, jaki żal mi go.
Jest.
Ej, Kuba, ty wziąłeś w ogóle swoje rzeczy z tego?
Ja... No nie, ja tam zaraz będę wracał.
Z piecyka? Aha. No kurde.
Zatem umyj całą wodę, żeby nie było jak uciec.
Tylko wiesz, to ja tu diaksów szukam.
No, na pewno znajdziesz na tak wysokim poziomie. O, już jest wyjście, jej. Dobra, ja stąd wychodzę i skończę ten odcinek. Znaczy, to będę na części i tak podzielone, więc... Ej, chodźcie już na górę.
Poczekaj, ja muszę iść do piecyka po rzeczy.
Mój piecyk tam został. Ja też.
Dobra, to ja sam skończę tą część. Znaczy, nie część, tylko odcinek.
Kuba, chodźmy do piecyku.
A wy już tutaj bądźcie. Tylko się wespnę do góry.
Zaczekajcie na mnie. Ja się tepnę jakby co do Maxa. Jak odbiorę tylko rzeczy z piecyka.
Oto. No właśnie, Max, tepniesz mnie jakby co.
Dobra, ej, ja już kończę. Ups.
Nie, nie, stój, stój, ja też to skończę
Ja już kończę. Tylko
Ten w kąciku jest mój.
zaraz.
Nie ma bata.
więc to by było na tyle.
Ej, nie, nie, ja się tepam do Maxa.
To by było na tyle. I jeśli wam się podobało, to możecie dać lajka i suba.
Tepnij nas. Tepnij nas. Tepnij nas.
I ej, cicho bądźcie, bo zaraz was wyciszę.
Tepnij nas. Tepnij nas.
No, przegięliście.